Wepchnąłeś mi się pan do kolejki!
Nigdzie się nie wepchnąłem. Stałem tu od początku.
Tak. Dziś już trzech takich było. Każdy tak mówi. Nie będę tego tolerował! Zaraz cię nauczę kultury!
Spróbuj tylko.
Hola, panowie! Jak chcecie się awanturować, to proszę na zewnątrz.
Wychodzimy! Ja cię nauczę kultury!
Rycerz de tej Lanza
Wepchał się i jeszcze bić będzie.
No to sobie wytłumaczyli, kto ma
Ja cię nauczę kultury!
Ja bym tego nigdy nie włożyła, to barbarzyński kraj.
Znasz ją, zastaw się, a postaw się.
Tak, też kiedyś zawędrowałem do archiwum.
Pewnie kosztował więcej niż my tu w miesiąc dostajemy. Ciekawe, skąd miała tyle.
No nie. Gdzie ona mogła pójść? Zapach piżmowych perfum. To może być trop. No nie. Gdzie ona mogła pójść? Zapach piżmowych perfum. To może być trop.
Tak? Mogę jakoś pomóc?
I rozumiesz, kochana, ona twierdzi, że w przyszłym sezonie modne będą bufiaste rękawy.
Przepraszam najmocniej. Chciałem coś załatwić w okienku numer jeden.
Bufiaste? Co ty powiesz? Też mi się wydaje, że to nieprawdopodobne, bo przecież...
Przepraszam.
Nie widzi, co tu pisze? Przerwa jest!
Celinko, kochana, podpisz mi tu, o tutaj.
O, to pani. Mam taki mały interes.
Przerwa jest!
Mówi się jak do człowieka, to nie rozumie.
Chyba nie ma wyboru. Trzeba będzie poczekać, aż skończą przerwę.
Siedzę ostatnio w domu.
Świadkowie Lebiodu. A zostawili mi
Witam w banku Cianfanelli, gdzie o cudze pieniądze dbamy jak o swoje i tak dalej, i tak dalej. W czym mogę szanownemu pomóc?
To nie można było od razu powiedzieć, że do zaświadczenia A trzydzieści osiem potrzebny jest formularz dwieście dwa? Straciłem sporo czasu.
Się szanowny nie unosi, to przecież oczywiste. Inaczej się nie da. Zaraz wydamy formularz. Jak godność?
Geralt z Rivii.
Już szukam. Gedon, Gemmel... A jest. Geralt z Rivii. Przykro mi, nie mogę wydać formularza dwieście dwa.
Co proszę?
Wnioskodawca jest oficjalnie uznany za zmarłego. Niech mi szanowny powie, jak ja to mam do ewidencji wprowadzić?
Zanim pójdę, muszę się do czegoś przyznać. Ja tu przychodzę specjalnie.
Specjalnie?
Tak, żeby choć chwilę z panią porozmawiać. Przyjdę jeszcze raz, może dwa. I w końcu może się pani do mnie uśmiechnie. Nie wyobraża sobie pani, jak bardzo na to czekam.
Ech, szanowny to jest czaruś. Niech szanowny tu chwilę poczeka. Pójdę po pana Cianfanelliego. Może uda się coś zrobić bez tych papierów.
Mówi się im nie przeszkadzać, ale nie. Ciągle ktoś dupę zawraca. O, kogo ja widzę? Serdeczności, mistrzu Geralcie. No, dawno nas nie odwiedzałeś.
Bo byłem trochę zajęty, ale teraz już nie jestem. I mam do ciebie sprawę.
Oczywiście. Mów, w czym mogę ci pomóc.
Widzisz, mam mały problem z kontem. Chciałem pobrać z niego pieniądze i...
Nie ma sprawy, zaraz wszystko wypłacimy. Będzie tylko potrzebna jedna taka drobnostka.
Już to słyszałem, zaświadczenie A trzydzieści osiem i tak dalej.
No, bez tego nie da rady. Ale widzę, że jesteś zorientowany w bankowości. Załatwisz to w trymiga.
Cianfanelli, dość wymówek. Wypłać moje pieniądze. Teraz.
Ale mistrzu Wiedźminie, po co te nerwy? Zaraz wszystko wypłacimy, tylko najpierw muszę zobaczyć niezbędne dokumenty.
Mam dla ciebie dokument znaczący dużo więcej niż te wszystkie twoje zaświadczenia. Proszę.
Wez... Wezwanie od jaśnie oświeconej?
Mhm. I jako jej osobisty wysłannik, na jego podstawie domagam się dostępu do mojego konta. Natychmiast.
Tak, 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 mistrzu Wiedźminie, chodźmy. Jak tam interesiątka, mistrzu Wiedźminie, he?
Nie narzekam.
Powinszować, bo u nas to słabo. Handel winem idzie coraz gorzej, pewnie przez te fikuśne nazwy. Nikt poza Toussaint nie wie, jak wymówić. Dajmy na to Côte de Blessure, to i ludzie wstydzą się kupować.
Nasz bank to duma Beauclair. Wszystko w porządku?
Gotowe. Skrytka numer dwieście pięćdziesiąt sześć. Po prawej na końcu.
Cianfanelli, co tu jest grane? Ta skrytka jest pusta.
No... E, pieniądz musi być w obrocie, więc jak dowiedzieliśmy się, żeś umarł, mistrzu, to puściliśmy go w ruch. Kupiliśmy akcje, obligacje, zainwestowaliśmy w rozwój paru winnic, no i się rozeszło.
Nazwijmy rzecz po imieniu. Po prostu mnie okradłeś, tak?
Ależ, mistrzu Wiedźminie, gdzieżbym śmiał, ja?
Śmiałbyś, Cianfanelli, śmiałbyś. I teraz za to odpowiesz. Otwórz tę kratę.
Mistrzu Wiedźminie, wszystko oddam, obiecuję! Klnę się na brodę mojego ojca!
Już raz dałem się oszukać. Drugi raz na to nie pozwolę.
Mistrzu Geralcie, apeluję do twojego rozsądku. Na pewno możemy się jakoś dogadać.
Odzyskam od ciebie te pieniądze. Choćby siłą.
Straż! Na pomoc!
Zaraz cię odprawimy!
Jest klucz. Niech ja go dorwę.
Mistrzu Wiedźminie, tu są wasze pieniądze. Tylko nie wszczynajcie już więcej awantur, proszę.
Tylko tyle? Spodziewałem się co najmniej kilku tysięcy.
No wiesz, podatki, inflacja i takie tam. <laughs> No co, na ekonomię nie poradzisz.
Eee, mogłem się tego domyślić.
A, mistrzu, i jeszcze jedno. Nie przychodź więcej do mojego banku. Nie potrzebujemy tu takich klientów.
Nie ma to tam. To nie żaden bohater, tylko rzeźnik z Blaw.
Waluty mam.